Witam serdecznie o pierwszej trzydzieści w nocy. W tym momencie właśnie jadę do Grosika załadować stoisko, ponieważ będę prezentował firmę Minelab. A jadę do miejscowości Kalnicy, gdzie organizuje Stowarzyszenie Inventum zlot poszukiwaczy. Serdecznie zapraszam do oglądania. Tu już mamy piąta nad ranem, okolice Przemyśla. Subskrybujcie mój kanał, mam dużo filmików, wpadajcie na niego. Fajny most. Tutaj mam wypadeczek po drodze był. A w tym momencie jesteśmy trzydzieści kilometrów od miejsca zlotu. Pogoda nie rozpieszcza, a więc nas załamała. Ale zaraz zobaczycie, jak było na miejscu. Tu już jesteśmy po śniadaniu. Zobaczcie, jaki piękny widok z pensjonatu Bogdanka. Pogoda okazała się świetna. Rozłożyliśmy szybko stoisko. Zobaczcie, jak się prezentowało. Bardzo dużo osób było chętnych. Dużo spoglądało. Niektórzy dostali pominki. Daliśmy nagrody organizatorom. Oczywiście zapraszam do sklepu Grosik T V. A to ja, WicherOne. A teraz oglądajcie ciekawą historię.
Wszyscy o nim zapomnieli i brakowało mi jednego prezentu do ilości losów. No i panika, co jest grane. Oni pomagają mi pakować, Aneta z Dawidem.
Ja, ja wymyśliłam, zróbmy sobie jaja, wrzućmy konserwę.
I leży na szafce puszka, nie, to były puszka, puszka śledzi, makrela. I Aneta mówi, ty, tu jest prezent i wrzuciła. I żeby było śmieszniej, jest losowanie, pada numer, przychodzi jej mąż, Dawid. Losuje, idzie, a on tego nie widział, jak wkładali. Co jest grane? Dobrze, ale to ma swoją kontynuację. Bo w zeszłym roku mówimy, a, robimy prezent rybny. No i wygrywa Mirek, przychodzi, dostaje tę rybę, wraca, ale biedny nic nie powiedział, nie wyciągnął jej, siedzi taki smutny. I to był jeden z ostatnich numerów. I potem mieliśmy losowanie główne i był wykrywacz i kto wygrał? Mirek. Ale w tym roku rozbudowałem jeszcze bardziej ten konkurs. Czyli ryba była, A co na tej wykrywaczu jest napisane? Kto potrafi czytać? Co tu jest napisane? Ryba!
Ja pierdolę, ale ładnie. Taki zderzony był, nie?
Ale ja ci powiem tak, jak my nie pojedziemy na te sreberka, to naprawdę gratulacje. Zrób fotę,
No nie mogę nacieszyć oczu tymi widokami. Chłopaki mnie zaprosili na wycieczkę. Szybko zwinąłem towar i idziemy sobie pochodzić po górach. Właśnie zaprosili mnie na bacówkę. Po drodze mieliśmy naprawdę piękne widoki. Z tym miejscem wiąże się no, straszna historia. Kiedyś wpadli, zrównali wioskę z powierzchni ziemi. Zapraszam do lektury. Zaraz będą postawione tablice informacyjne. To taki stary sprzęt yy, leśny. To się nazywa Bieszczady Odnalezione. Wieś Jaworzec. Tam różne były wsie w okolicy. A z tego co wiem, Jaworzec no najdrastyczniej potraktowano. To znowu piękna polana pośród chmur. No i zbliżamy się do bacówki. Ostatnie kroki przez las. Mapę okolicy i bacówka. Schronisko. Jest na górze, na dole mam bar, w którym pan sprzedawał, tak jak mówił, swój wyrób jaworcowe. No dobre wam powiem. Tu cmentarz żydowski. Już na samej wsi zeszliśmy poniżej schroniska.
A to nie jest polski, nie? Żydowski jakiś. Jak?
Tu kolejny mamy pomnik postawiony przez ludność tej wsi.
Kilometr to pod ziemię, nie?
Jeszcze pozostałości, piwnica stara, ziemianka. Co najciekawsze, cała jest wyłożona z kamienia, nie użyto tu żadnych zapraw cementu.
To jest ziemian.
Zobaczcie na
Ty, ale to kamieniami wykładane.
ziemię. Z kamienia jest podłoga zrobiona. Ściany też. Tu rekonstrukcja wioski. To, co przynajmniej z niej zostało. Tak kiedyś chata w Jaworcu wyglądała. Przynajmniej ścianki. Te, co zostały. Fajnie, że ludność się interesuje historią. Dbają o to miejsce. Tak się to reprezentowało. Naprawdę warto przyjechać do Kalnicy, pozwiedzać, pochodzić, odprężyć się. A tu już wracamy z powrotem na kwatery. Po deszczu przywitała nas tak oto piękne tęcze. Dwie. Jedna była naprawdę prześliczna. Zobaczcie, jak to wyglądało. To było naprawdę blisko. I też ostatnie rzuty oka na piękność przyrody. I będziemy się zwijać do domu. Powoli. Na przemian chmury, słońce, ale przynajmniej to ładnie wygląda. No i ruszamy. W drodze powrotnej taką armatę jeszcze zahaczyliśmy.